Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kanciastego Bohatera na modach. Jak widzicie, odkrycia idą pełną parą. Możecie się trochę dziwić, że już odkrywam, ale trochę się napracowałem przez ostatnie kilka dni. No i wow, ale leci. Dobre, dobre catuszko. Mam dużo książek dzięki mojej farmie trzciny, więc <clears throat> spokojnie mogę sobie odkrywać różne rzeczy, chociaż akurat tylko to daje dużo, bo niektóre dają bardzo, bardzo malutko. Ale żeby nie niszczyć wam niespodzianki, to się tutaj będzie przerabiać. Ja zrobię cięcie i zobaczymy się dopiero, jak będę na górze, bo chciałem wam pokazać wejście do tego mojego pokoju magicznego, tak to nazwę. Fuck, kartek nie ma. Dobra, więc zobaczymy się za chwilkę. No dobra, więc tutaj już was witam w tym odcinku. O, tutaj mam jedno Wand of Bone Hard. To będzie ciężko. Tak. Tutaj znajduje się właśnie mój magiczny pokój. Tutaj sobie napisałem tylko tabliczkę, żeby nie zapomnieć pierścienia na latanie, bo inaczej stąd nie wyjdę. Wstęp wzbroniony, tak. Zanim tam przejdziemy, pokażę wam jeszcze moją kopiarkę, bo ostatnio po prostu mam przerąbane z tą moją kopiarką, przez to, że ona kopiuje tak szybko. Kopiowałem sobie dużo lapis lazuli, który będzie mi potrzebny tam do energii. Jak również kopiowałem sobie Eternalis Fuel, którego już miałem za dużo i zacząłem go właśnie wykorzystywać, żeby sobie kopiować czerwoną materię. O, tutaj całe co miałem Eternalis Fuel, mamy 36 czerwonych materii. O, tutaj już 37. Akurat się skończyło, to w sumie niech się dalej kopiuje Eternalis. Dobra, na razie sobie to schowam. I po prostu miałem straszny jakby chaos tutaj, cały czas latałem w góra, dół, góra, dół. Tutaj książki włożyłem bez żadnego paliwa, to w kilka sekund miałem 10 chyba staków tych książek. I teraz tak, tutaj nie ma mojej fabryki. Tak wygląda tak jakby wejście takie do tego mojego magicznego pokoju. Nie wiem, co tu jest takiego magicznego, jakoś tak mi się podoba, nie wiem, tu wszędzie te półpłytki, jakieś te elementy właśnie półpłytek, pochodnie, takie, wiecie, elementy może trochę magiczne chciałem. O, zrobimy sobie tak, żeby było ładniej widać. Tutaj mamy też właśnie, o, bardzo mi się podoba ten motyw, gdyż tu są półpłytki i to światło tak jakby nie do końca dochodzi, przez co te pochodnie taki fajny efekt dają, taki, wiecie, błędy światła, wykorzystywanie błędów światła. I tu mamy długi, no długi, niedługi korytarz, ciemny i tam tadam. <laughs> Tak, taki mały mechanizm, tylko żeby tutaj światełka się zapalały, takie, wiecie, Czy ja wiem. <laughs> Chciałem, żeby to było jak najdalej od domu, jak najgłębiej. Dom mój, czy tam piwnica, znajduje się na poziomie 64 bodajże, a samo to pomieszczenie znajduje się na poziomie chyba 27, jeżeli dobrze pamiętam. Na dodatek jest troszkę oddalone, więc mam nadzieję, że nic złego mi się nie stanie. I tak, tutaj miałem problem z drzwiami, to zrobiłem takie ło, nie ma problemu. I tak wygląda właśnie moje pomieszczenie. Tutaj jest trochę lawy. Ja wiem, jest trochę tam duże, bo szczerze mówiąc nie wiem, ile będą zajmowały te mechanizmy z Thaumcraftu. Tutaj mam tylko jedno pomieszczenie właśnie odkrycia. Wow, już wypadają. Pickaxe of the Core. A to ten, co mamy. Wand of Reversal. Potency Enchantment. Ho, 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 ho. Super. Dużo odkryć. Tak, tam są te punkty. I tutaj jest właśnie jedna tabliczka, magiczne drzewo. Tak, to drzewo będzie tutaj zdobiło. Chcę je zrobić tutaj dosyć duże. Po pierwsze ładnie wygląda, fajnie się błyszczy. A po drugie, z tego co już czytałem, to ono jakby oczyszcza powietrze czy coś takiego z tych energii. I tutaj widzicie, mam dużo lapis lazuli, co było dosłownie kilka minut kopiowania, tutaj kilka sekund wręcz. I tutaj stworzyłem <laughs> nie wiem, dobra, Thaumic Infuser i te no takie te rurki, no. Dobra, czekajcie. Tutaj mam trochę odkryć i stworzyłem sobie tą książeczkę. Tutaj mam już kilka odkryć. Szczególnie, no nic nie mogę na razie z tego stworzyć, bo nie mam tego, to mam, ale o, tutaj znowu nie mam tych rzeczy, więc to będzie troszkę roboty z tym. Tutaj mam parę właśnie tych odkryć. Trochę już tych artefaktów mi uciekło, ale dobra, więc tak, tutaj książeczki, tyku, tyku. Hard, hard, torturus, jo piernicze. Dobra, niech będzie to. 39, dobra. No i tak, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj idziemy na wyprawę dosyć długą, myślę, po magiczne drzewo. Znaczy nie chcę znaleźć tylko jednego magicznego drzewa, to tak będę nazywał, nie wiem jak ono się tam nazywa fachowo. Chcę znaleźć tych drzew przynajmniej ze 2-3, żeby mieć możliwość zbudowania fajnego tutaj dużego drzewa, które będzie tutaj ozdabiało, być może jeszcze gdzieś tutaj liści dam trochę, albo coś, wiecie, ozdabiać będę. Dobra, to się tutaj będzie przerabiać. Trochę tutaj mamy hard, hard, moderate.
Trickly. Trickly. Moderate. Na razie te, bo te są trudne, to nie wiem, jak ja sobie to z tym poradzę. No patrzcie, bardzo ciężko się to odkrywa. Nawet nie wiedziałem, że tak ciężko się odkrywa wszystko. Dobra, gdzie to by schować, bo ja nie mam gdzie tego schować nawet. Dobra, byle gdzie na razie. No i dobra, to niech to się przerabia. A my idziemy w poszukiwaniu drzewa magicznego. Zium. Tak. Pisaliście mi też, żebym zrobił timelapsa, jak ładuję Klein Star Omega. Ale ludzie, 15 godzin to mi się na dysku nie zmieści. Tak naprawdę. Więc nie będę tego robił. No ponieważ mi się nie zmieści. Tak, mam jeszcze miecz czerwonej materii, ponieważ już też nie miałem co zrobić z tą czerwoną materią i uznałem, że taki pomysł będzie dobry. Kilof, łopata być może też się przyda. To nie. Zaraz. Może zamiast tego weźmiemy to. W razie jakbyśmy do lawy wpadli. Ok. Skrzynia. I pochodnie, żeby nie zapomnieć. Nie. <laughs> Pochodnie. Łuk może weźmiemy. Strzała. To. Siekierę zwykłą weźmiemy. I chyba, no dobra, jeszcze weźmiemy miecz złoty w razie jakbyśmy spotkali tego. Jedzenie, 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 jedzenie. Kurczaczki nie, tym razem wezmę stejki. Dobra. I to chyba na tyle. Idziemy w poszukiwaniu magicznego drzewa. Przy okazji, jak będziemy w podróży, to może spotkamy parę wież. A to by było też dobre. Czekajcie, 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 bo bym zapomniał. Wezmę ten kilof, który pozwala nam na... Ja myślałem, że to pająk jest. Takie czerwone coś zobaczyłem. Weźmiemy ten kilof, który nam pozwala na znajdywanie kryształów.
Ponieważ będziemy trochę w podróży, a on się nam może przydać. Aha, tak, zrobiłem sobie rzeczy Staumik Ingot. To może zamiast tych ubierzemy te. Nie wiem, jak one się sprawują, ale <laughs> komicznie wygląda, ale chyba są całkiem dobre. Weźmiemy tą zbroję też na wszelki wypadek, jakby co. Trochę żarcia schowamy. Dobra, możemy iść. Czy tam lecieć, jak to woli. Mam nadzieję właśnie, że znajdziemy zielone kryształy, jak również te tainted, czyli te fioletowe. Gdyż tam mamy obelisk, który mam nadzieję otworzymy i tam, wiecie, wejdziemy tam do niego. Nie wiem, czego możemy się tam spodziewać, ale będzie fajnie. I tak, nie wiem, ile odcinków będziemy podróżować, bo odcinki maksymalnie 20-30 minut chcę robić. Wiem, że mówiłem kiedyś, że będę robił po 40, ale ostatnio wrzucam trochę częściej odcinki, jak zauważyliście, a filmy 40-minutowe dosyć długo mi się przesyłają i po prostu jak na razie takich odcinków nie będzie. Chyba że tą częstotliwość wrzucania filmów nieco zmniejszę, wtedy pewnie będę kręcił nieco dłuższe odcinki. Wciąż nie wiem, o co chodziło z tym, że tutaj nie było bossa ani tam, a tam był, a te wieże wszystkie koło siebie praktycznie były. Nie wiem, czego to było przyczyną, ale tak jak już mówiłem to w poprzednich odcinkach, nie przeszkadza mi to. Artefakty są, wieże są, tylko bossa nie ma. Szczerze mówiąc, zwisa mi to i powiewa. <laughs> O kurde, czekajcie, cięcie. <laughs> Okej. Niestety będę musiał skończyć dzisiejszy odcinek nieco szybciej, ale jest to spowodowane pewnymi komplikacjami ze strony rodziny, jakby to tak nazwać. Nieważne. W każdym razie tutaj się generuje nowy świat, ponieważ strasznie klatkuje teraz. Więc być może spotkamy jakąś... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. <laughs> Zapomniałem o mapce. Bo nagrywałem wczoraj hardcore z jaskiniowcem. Taką poboczną serię, od razu wam mówię, bo już ludzie mnie normalnie, nie wiem, zabić chcą, że nie chcę dawać oczami jaskiniowca. A to nie jest przeze mnie, tylko przez serwerownię, no kurde.
No, kurna. Ja piernicz. O, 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 o. Dzień dobry panu. Dzień dobry panu. Czekaj. O! Kolejna wieża. Patrzcie, dobra, to dzisiaj dużo artefaktów będzie. Zbierzemy to szybko, zabijemy dziada i... Czekajcie. Fuck. Shit, fuck, no. Dobra. Zbieramy artefakty, artefakty, to nie, artefakty. Nie będę się pieprzył z tymi spawnerami, ponieważ zależy mi na artefaktach. Ale tu jest boss i tam jest boss, czyli działa wszystko raczej. Dobra, jeszcze trochę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, jest. Ten artefakt mi się podoba, ta... O kurna. Ta tablica. Bo duża szansa jest na odkrycie czegoś. O tak, tak. O tak, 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 tak. O tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Widzicie, znalazłem sobie sposób na segregowanie tych artefaktów. Po prostu wrzucam wszystko na hama. Potem dopiero to uporządkowuję. I jest git. Dobra, to, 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 to. W ogóle czemu ja mam crafting book ze sobą? To. Cyk, ok. Szybko, szybko, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Dodatkowa informacja dla was. Dzisiaj nie gram na słuchawkach jakby, ani na głośnikach. Jestem kompletnie głuchy dzisiaj. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Idziemy tu dziada. Schowamy artefakty. Okej, i chodź dziadu do mnie. Wow! Hehe. Cześć dziadu. Cześć dziadu, cześć dziadu, cześć. Mam dzisiaj miecz czerwonej materii, szmato. I cię zabiję. Zabiję cię dwa razy szybciej. Wow, ale mnie pierdzielnął. Łoż ty kurde, gadzino, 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 gadzino. Ła, 3, 4 serduszka. Dało się. Szybko, szybko, szybko. Artefakty, ender perła. Fuck, zbieraj to. Ok. Cyk. To, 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 Okej. Do tamtego bossa pójdziemy w następnym odcinku. O, jeszcze myślę, że go nakręcę dzisiaj. I oczywiście będziemy dalej szukać tego magicznego drzewa. Dobra, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Być może był on trochę za krótki, ale naprawdę to nie jest moja wina. Dobra, więc trzymajcie się i cześć.